Witam. A lubicie sękacz? Ja wziąłem kakaowy. Dobrze, że wyprodukowany w Polsce. A przeczytamy skład. Wezmę sobie do ręki, bo nie widzę. O, skład jest niżej. Cukier, czekolada dwadzieścia trzy procent, cukier, miazga kakaowa, tłuszcz kakaowy, aromat, margaryna, mąka pszenna, syrop glukozowy, mleko w proszku, kakao, barwniki, jajka, olej słonecznikowy, sól. O. Może zawierać orzechy, orzechy laskowe. A wy lubicie?